Ci nasi bracia z zakonu Franciszkanów z miłością służyli Bogu i ludziom, pracując w Peru, w kraju ogarniętym wojną domową, aż do dnia oddania życia dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Terroryści Komunistycznej Partii Peru, Świetlisty Szlak, porwali misjonarzy z klasztoru i zamordowali ich, twierdząc, że poniżali lud, rozdzielając żywność pochodzącą od imperialistów, że religia to opium dla ludu, że głosząc pokój i podejmując działania ewangelizacyjne i charytatywne, usypiają lud po to, aby masy nie podejmowały zrywu rewolucyjnego. piątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku męczennicy franciszkańscy zostali wyniesieni do chwały ołtarzy. Relikwie obu błogosławionych wniesiemy w uroczystej procesji, a rozpoczynając mszę świętą, której przewodniczy Jego Ekscelencja ksiądz biskup Leszek Leszkiewicz z Tarnowa, modlić się będziemy śpiewając litanię do świętych franciszkańskich.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Pragnieniem naszych serc jest przyjąć, przechowywać oraz gorliwie czcić w naszym kalwaryjskim sanktuarium relikwie błogosławionych Zbigniewa Strzałkowskiego i Michała Tomaszka. Uwielbiamy Cię, Boże, bo darami Twojego Ducha umocniłeś tych błogosławionych naszych współbraci. Spraw to prosimy, byśmy wpatrując się w ich przykład, wytrwale kroczyli śladami Pana i dążyli do doskonałości, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Niech słowem i życiem głosimy Ewangelię. Niech codziennie dźwigamy krzyż Chrystusa, ofiarnie służąc Tobie i braciom. Niech wiernie wypełniamy nasze codzienne obowiązki. Niech nasze oczy wznoszą się ku niebieskiej Ojczyźnie, gdzie Ty, Ojcze, żyjesz i królujesz z Twoim Synem i Duchem Świętym na wieki wieków.
Ojcze proboszczu, w imieniu tej wspólnoty bądź od dziś kustoszem tych relikwii błogosławionych męczenników z Peru i strzeż ich gorliwie. Niech one będą żywym znakiem ich duchowej obecności w miejscowej wspólnocie. Niech oni jako orędownicy przed obliczem Boga Wszechmogącego wspierają każdego, kto będzie się modlił w tej świątyni. Niech orędują za każdym kapłanem, siostrą zakonną, rodziną, ojcem, matką, młodzieńcem, panną, dzieckiem, chorym, cierpiącym, zagubionym i potrzebującym pomocy.
Przyjmij zatem w swoją kapłańską opiekę ten wspaniały dar i strzeż całą gorliwością.
Błogosławieni Michale i Zbigniewie, od dziś pozostańcie z nami. Bądźcie naszymi orędownikami. Umacniajcie nas w pobożności. Pouczajcie przykładem swego życia. Pozwólcie każdemu z nas czerpać z waszego życia wciąż żywy wzór modlitwy i służby drugiemu człowiekowi. Błogosławieni Zbigniewie i Michale, módlcie się za nami. Błogosławieni Zbigniewie i Michale,
Módlcie się za nami.
błogosławieni Zbigniewie i Michale,
Módlcie się za nami. Teraz nastąpi procesja z kaplicy świętego Rafała, wnosząca relikwie błogosławionych do naszego sanktuarium. Prosimy zrobić przejście wzdłuż placu klasztornego. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, święty Michale, święci aniołowie Boży, módlcie się za nami, święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami, święty Józefie, módl się za nami, święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami, święta Mario Magdaleno, módl się za nami, święci Szczepanie i Wawrzyńcze, módlcie się za nami, święty Bazyli, módl się za nami, święty Augustynie, módl się za nami, święty Antoni, módl się za nami, święty Benedykcie, módl się za nami, święty Dominiku, Módl się za nami. Święty nasz Ojcze Franciszku, módl się za nami. Święta Matko Klaro, módl się za nami. Święci Berardzie i towarzysze, módlcie się za nami. Święty Fidelisie, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami.
Co się stało z przekazem wiary w naszych rodzinach? W jaki sposób ja, jako chrześcijanin, jako uczeń Jezusa Chrystusa, realizuję to najważniejsze zadanie, które na mnie spoczywa, innym pokazać drogę do Jezusa Chrystusa? Czy takie życie jest łatwe? Czy łatwo jest to wypełnić? Czy to jest możliwe? Tak, to jest możliwe. Przykładem dla nas jest Matka Najświętsza, którą czcimy tutaj, która Bogu odpowiedziała tak, która dotknięta Jego łaską zgodziła się, by zrealizował się w niej, w jej życiu Boży zamysł. Przykładem są nasi błogosławieni, których relikwie dzisiaj wprowadziliśmy uroczyście. Błogosławiony Zbigniew i błogosławiony Michał, którzy żyli na naszej ziemi. Pochodzili z takich rodzin, jakie są nasze rodziny. Realizowali swoje powołanie, dochodzili do kapłaństwa w zgromadzeniu ojców Franciszkanów. Otwierali się na Boże działania. Może nie zawsze im to łatwo przychodziło, ale zdali egzamin i dzisiaj są w chwale Boga. I my ich czcimy tutaj na ziemi.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas.